Darmowy prąd przez dziesięć miesięcy w roku. Darmowa jazda samochodem elektrycznym też przez dziesięć miesięcy. Darmowe ogrzewanie całkowicie za darmo w okresach przejściowych, a w zimie za pół darmo. Ponieważ fotowoltaika, jaką tutaj widzicie, bo o tym będzie mowa, fotowoltaika z magazynem energii również działa w zimie. To nie jest prawda, że nie działa. Moi drodzy, tutaj jest osiemdziesiąt kilowatogodzin magazynu energii. Od marca nie zapłaciłem ani grosza za prąd, jeżdżę samochodem elektrycznym, grzeję wodę i nie ma najmniejszego e, problemu. Jeśli chcielibyście sobie skonstruować taką ma-, taką, e, fotowoltaikę, chciałbym Wam szybko powiedzieć, jak można to tanio i szybko zrobić. Dla osób całkowicie początkujących, które nie miały nic do czynienia z fotowoltaiką, polecam takie rozwiązanie, czyli to jest all-in-one, bo normalnie zawsze musicie mieć falownik i magazyn energii, ale to jest rozwiązanie, które ma i inwerter, czyli falownik w środku, i magazyn energii. Tu mamy falownik, tu mamy, e, magazyn energii. Podłączacie panele i możecie produkować swój własny prąd, moi drodzy. I naprawdę może to działać przez dziesięć miesięcy w roku. Oczywiście wszystko zależy od waszego zużycia, ile zużywacie tego prądu. Ja zużywam całkiem sporo, więc mam osiemdziesiąt kilowatogodzin. Ale dla gospodarstw, które, y, tego prądu nie zużywają bardzo wiele, wystarczy taka jedna, ym, mm, takie jedno all-in-one i jesteście w stanie zaoszczędzić masę pieniędzy na, y, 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 poprzez to, że nie płacicie za prąd. To jest koszt takiego all-in-one, to jest koszt tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dolarów, czyli wychodzi zdecydowanie poniżej ośmiu tysięcy złotych. Em, <clears throat> Testuję to tutaj już przez dłuższy okres czasu i naprawdę powiem Wam, rewelacja. Dla osób, które, mm, są powiedzmy bardziej zaawansowane i potrafiłyby sobie podłączyć takie dwa przewody do magazynu energii i <laughs> dwa przewody od paneli, nie jest to bardzo skomplikowane. Bardzo dobrą opcją jest ten magazyn energii. To jest trzydzieści dwie kilowatogodziny za kwotę dziesięć tysięcy złotych. Moi drodzy, to jest prawdopodobnie najtańszy magazyn energii na rynku. Dlatego przedstawiam Wam rozwiązania dla osób, które chcą zacząć przygodę z darmowym prądem. Dla najbardziej początkujących all in one, dla średnio zaawansowanych powiedzmy, e, magazyn energii i musicie sobie dokupić falownik. Najtańszy falownik to możecie sobie kupić takiego EASUNa.
Za tysiąc pięćset złotych. Moi drodzy, oprócz tego my tutaj oczywiście najlepszą opcją jest skonstruowanie swojego własnego magazynu energii. I to są właśnie takie konstrukcje i takie rozwiązania. Ja właśnie w, w tym tygodniu podpiąłem ten magazyn energii, już sobie pracuję i naprawdę całkiem dobrze to się sprawuje. Zapytacie o żywotność takiego magazynu energii. Jeśli będziecie użytkować to zgodnie z danymi producenta, może to nawet pochodzić dwadzieścia trzydzieści lat. Są, są producenci, co już twierdzą, że nawet czterdzieści lat można użytkować taki magazyn energii, no ale już nie popadajmy w hura optymizm, może być to dwadzieścia lat. I taki magazyn w ciągu i z, z all-in-one, powiedzmy, za tą kwotę osiem tysięcy złotych, on się spłaci moim zdaniem w ciągu, może się spłacić w ciągu roku, dwóch, a co najmniej dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat macie użytkowania na taki y, magazyn energii. Moi drodzy, tak, podpiąłem właśnie y, y, ten magazyn energii. Tu mamy, y, nie wiem, czy mi się, o, może mi się uda podnieść, moment. O, jest taki tutaj sprzęt, żeby to jeszcze tak zrobić, żeby to... O, proszę bardzo. Sami zobaczcie, jak wygląda skonstruowanie takiego magazynu energii. Właśnie dokładnie w taki sposób to się podłącza. W zasadzie wszystko macie tutaj już podpięte, tylko musicie włożyć cele i podłączyć te busbary, moi drodzy. I dzięki temu jesteście w stanie taki magazyn energii skonstruować sobie za kwotę poniżej pięciu tysięcy złotych. Za kwotę poniżej pięciu tysięcy złotych, czyli e, nie wychodzi dużo taniej niż taki trzydzieści dwa kilowatogodziny, bo ten kosztuje dziesięć e, tysięcy, ale ma trzydzieści dwie kilowatogodziny. Ten ma akurat piętnaście, ale ten ma szesnaście i jesteście w stanie taki szesnastokilowatogodzinny magazyn skonstruować poniżej pięciu tysięcy złotych, no ale yy, <clears throat> niestety musicie już troszeczkę bardziej się znać. Zapraszam na swoje poprzednie yy, yy, filmiki. Pokazywałem właśnie, jak, pod, jak podpinałem yy, ten magazyn. Jest to, jest to stosunkowo proste dla osób, które już coś miały do czynienia yy, z elektryką. Ale co jest istotne?
E, montując swój własny magazyn energii, taki, e, D I Y, bo tak, tak się o tym mówi, jesteście w stanie sobie rozłożyć koszty. Rozłożyć koszty, bo ten tutaj musicie dziesięć tysięcy wydać jednorazowo, no ale macie gotowca trzydzieści dwa kilowatogodziny. Tutaj macie szesnaście kilowatogodzin, ale musicie sami skonstruować. Plus jest taki, że możecie sobie na raty rozłożyć koszty takiego magazynu, czyli ogniwa możecie sobie kupić najpierw, poczekać chwilę, aż Wam się odbuduje budżet i wtedy dokupujecie obudowę. I teraz tak, dla osób, które chcą zaoszczędzić, ogniwa można zakupić za pięćdziesiąt jeden dolarów, bardzo dobre, trzysta czternaście amperogodzin marki Lishen. One będą wyglądać mniej więcej tak jak oto, tak jak o te. I z, czyli za, y, musi, potrzebujecie takich ogniw szesnaście do takiego boksa i za pięćdziesiąt jeden dolarów kupujecie taki, e, takie cele, e, czyli szesnaście cel będzie Was kosztowało poniżej trzech tysięcy złotych. Taki D I Y case, e, kosztuje, e, czterysta pięćdziesiąt dolarów chyba, więc, e, czy, czy czterysta, może osiemdziesiąt nawet, jakieś tysiąc osiemset złotych. Bardzo dobra rzecz, bo on jest z bez-, bezpiecznikiem, bardzo fajny, bezpieczny magazyn energii. Więc, e, dla osób, które mogą trochę dłużej poczekać, e, bo te Lisheny by szły z Chin, kupujecie sobie najpierw Lisheny za pięćdziesiąt jeden dolarów, potem dokupujecie case'a i macie sporo poniżej pięciu tysięcy złotych magazyn energii. Dla osób, które chcą mieć szybko, polecam dokładnie właśnie te cele, czyli Dejiny, prawdziwe Grade A, kody Q R normalnie działają, pojemność trzysta dwadzieścia pięć amperogodzin, realna pojemność, dostępne w Europie w ciągu dwóch, trzech dni. Mi w zasadzie przyszły te cele w ciągu jednego dnia po zamówieniu. Zamawiacie takie cele, zamawiacie case'a i, moi drodzy, budujecie swój ma-, własny magazyn energii. Także to Wam tylko chciałem pokazać. Sprzęty fajnie działają. Bardzo, e, zadowolony jestem, jak to funkcjonuje. Już Wam pokazuję. Mamy tutaj taki podgląd. To jest chyba, mam tutaj jakby w tym momencie dwie, e, dwa magazyny. Na, na Gotionach, na celach Gotion, to jest właśnie o ten magazyn. I na celach Hithium. No i na Gotionach, jak to działa? Dobra, na razie weszliśmy w Hithiumy, czyli o, o w ten magazyn energii. On ma cele dwieście osiemdziesiąt amperogodzin, czyli troszkę mniejsze. No i wszystko działa pięknie, różnica na celach jedna tysięczna wolta. Pięknie.
I tu mamy w ten sposób. Magazyn działa dwadzieścia jeden dni na razie. A Gotiony, Gotiony, moi drodzy, trzysta czternaście, yy, różnica na celach trzy tysiące wolta. Jeszcze nie zdążył się do końca wyrównać ten magazyn, ponieważ ma napięcie, ma pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt sześć, a tutaj mamy ile? Prawie tak, powyżej pięćdziesięciu trzech. Czyli on jeszcze musi się y, doładować po prostu. Także moi drodzy, darmowy prąd możecie mieć. Polecam każdemu przygodę w off-grid. Nie tylko z punktu widzenia oszczędności, ale również z punktu widzenia po prostu niezależności energetycznej. Przedstawiłem Wam takie rozwiązania po prostu od najprostszego do najtrudniejszego, ale jak już kupicie sobie na początku na przykład ten maga-, ten all-in-one, to potem możecie sobie dokupić taki magazyn energii. Więc y, możecie rozbudowywać tę instalację do woli, jak Wam po prostu e, pasuje. Także moi drodzy, jest osiemdziesiąt kilowatogodzin magazyn podpięty. Bardzo e, fajnie to działa. No i przygotowujemy się na zimę i moim zdaniem muszę mieć na zimę na pewno powyżej stu kilowatogodzin. Zobaczymy, ile wyjdzie. Nie będę się nadmiernie śpieszył, bo już osiemdziesiąt to jest dobrze. Nawet z ładowaniem auta elektrycznego. A dzisiaj zużyliśmy już ile? A na razie tak zużyliśmy na tym falowniku jakieś półtora kilowata, czyli jakieś trzy kilowaty, czyli nic, bo wiecie, nie działa ogrzewanie, więc yy, tak to, moi drodzy, wygląda. Także zastanówcie się, co dla Was jest najlepsze. Moim zdaniem nauczyć się budować własne magazyny energii to jest naprawdę bardzo fajna umiejętność, przyszłościowa, szczególnie w tych czasach, więc <clears throat> a nie jest to skomplikowane bardzo. Nie jest to bardzo skomplikowane i daje mnóstwo radości. Także takie magazyny energii, moi drodzy, w takich ładnych case'ach możecie sobie budować na bardzo porządnych celach, bo to są cele pierwszej jakości, dostępne w Europie. Mała fabryka to, to produkuje, co jest niezwykle ważne, ponieważ wielkie fabryki robią dla automotive, więc my jesteśmy dla takiej fabryki E V tysięcznym klientem, a dla marki Dajin jesteśmy pierwszym podstawowym klientem. I te cele są dostępne w Europie. Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za uwagę, życzę Wam miłej niedzieli, niech Wam słoneczko przyświeca i jesteśmy w kontakcie. Do usłyszenia, cześć!